Ja czasami się zastanawiam, skąd bierze się ta naiwność nasza. Ja wiem oczywiście skąd i dlaczego. Kiedyś to pokażę na Zodiaku, albo któryś z moich kolegów, czy zaczniemy sobie gaworzyć jak to. Bo to by było najbardziej rozsądne, tylko to jest taka sytuacja, że ja nie chcę mówić sam. Bo jak sam mówię, to jest takie mało elastyczne, mało eleganckie, mało o sprawach tutaj na przykład polskości, czy chociażby tej naszej dumy narodowej. To trzeba by podjąć po prostu w kilka osób, usiąść i tak sobie pogaworzyć. Nawet nie wiem, czy nie powstanie takie pogaduszki, gaworzenie o czymś. Powstały pogaduszki, ale pogaduszki to jest zupełnie co innego. I o czym innym mówią, bo mówię to ja sam ze sobą właściwie i właściwie to jest o niczym. Bo to jest takie oplatanie, no tak trzeba przyznać, <laughs> że o sytuacji w danej chwili mojego punktu widzenia astrologicznego. Ale tutaj, jeżeli chodzi o politykę, jeżeli chodzi o to, co robimy, ja próbowałem to zrobić już kiedyś, kiedyś, kiedyś razem z moim kolegą, dziennikarzem i to próbowaliśmy zrobić w telewizji, ale wtedy żeśmy się wystraszyli pewnych rzeczy. Po prostu byliśmy szybsi niż logika polityczna. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że po prostu dane wydarzenie, cofnąć się do czasów i okazało się, że my byliśmy. Tak, my właściwie braliśmy właściwie od początków Wielkiej Brytanii udział. Przecież król ówczesny pojął żonę, przepraszam, co ja mówię, <laughs> król ówczesny wziął za żonę polską księżniczkę, a my mieliśmy dopiero co państwowość. <laughs> No więc i też pobiegliśmy jemu na pomoc poprzez Danię. Tak. Także nie ma co się dziwić, że w zapiskach rzymskich jeszcze Polski nie było, a ja nie mówię o szlaku bursztynowym, tylko o wcześniejszym, że są na przykład polskie, znaczy polsko brzmiące imiona.
A potem my bierzemy udział w jakimś tam buncie, a właściwie przechodzimy na tamtą stronę, gdzieś tam w Ameryce, bo Napoleon nas wysłał, potem my jeszcze raz wysyłamy chłopaków, bo wyrżnęli murzynów o błękitnych oczach polskiego pochodzenia, czyli genetycznie Polaków. I my nie potrafimy jakoś tak walczyć o to, ale jak w RPA, czy tam gdzieś jakiś Polak, rzezimierzek tam komuś coś, to od razu nasz polski rząd oczywiście, ale rząd, a nie my. <laughs> Bo my nic o tym nie wiedzieliśmy. My dużo nie wiemy o tym. Ale na przykład, gdybyśmy mieli takie zapędy jak nasi sąsiedzi, na przykład jedni, drudzy, trzeci, że tam gdzie on, to już jego kraj, no to byśmy mogli nawet Antarktydę zająć ze stacją pana. Nie powiem jakiego, bo każdy Polak powinien znać. <coughs> A jeżeli chodzi o naszych przyjaciół, tych dawnych przyjaciół, dzisiaj nie wiem dlaczego wrogów, bo nie rozumiem tego. Ja mieszkałem przez wiele lat w tamtej części świata. I było bardzo przyjemnie i nikt do mnie nie miał pretensji. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że im tłumaczyłem, że kto jest kto. Ponieważ tam też się kłamie. Ja mówię tutaj o kwestii Rosji. Na przykład Rosjanie nie wiedzą o tym, bo mają szkołę Dzierżyńskiego, a nie wiedzą, że Dzierżyński właściwie pojechał tylko po to, żeby Moskali troszeczkę wyciąć. I wyciął prawie 50%. Przecież jeżeli by Rosjanie w tej chwili, czy Moskale, czyli Moskwiczanie, zobaczyli to, co robił Dzierżyński, to oni by zdjęli. I wtedy my byśmy jako Polacy chyba zaczęli tylko klaskać. Bo ja bym zaczął klaskać i się cieszyć. Bym chyba wycałował każdego Rosjanina, bo Rosjan mam sporo w swoim gronie i co tu ukrywać, mój wujek. Znaczy mój chrzestny jest Rosjaninem i o tym nie opowiadał. <laughs> Nie kto inny. <laughs> No więc i pokazywał mi dowody. No więc to i ja nie wiem, dlaczego my nie pokazujemy prawdy wewnątrz tego kraju, chociażby tak jak Kościuszko w Stanach Zjednoczonych. To tylko mogą Australijczycy kochać Kościuszkę, chociaż nigdy <laughs> nawet nie stanął na tych ziemiach, ale po prostu myślą. Dlaczego my nie chwalimy się tym, że mamy łobuza w tamtym kraju? Dzisiaj mamy za Odrą też.
Nie jednego. Ja nie wiem, nie mogłem odnaleźć tego, kim był Bismarck. Ale Bismarck wiemy o tym, że miał polską krew. I nagle się unika tego. Tak Ciołkowski. Ja szukałem Ciołkowskiego, kiedy Ciołkowski mieszkał i wszyscy sieradzanie wiedzą gdzie, nawet potrafią dom pokazać. Ale w encyklopediach nie ma Ciołkowskiego. I nawet jak się mówi, to Ciołkowskim ani słowa. Polacy jakoś tak... Nawet nasz oficjalny kosmonauta nie mówi. Dziwne. No więc ja nie rozumiem pewnych rzeczy. Czy my nie możemy powiedzieć, że to nie wy, tylko my? Ja się wcale nie dziwię, że oni wtedy wyobrażają sobie, że Lampow wymyślił lampę, a Messerschmitt samolot. <laughs> A już ostatnio wpuszczanie nas w maliny jest tak potężne, czy my nie możemy się otrząsnąć, czy nasi politycy nie potrafią się nauczyć historii? No jasne, że nie, bo historię się wycofało ze szkolnictwa. <laughs> Ale astrologia polega na historii. To powiedział jeden z prezesów, że jest prezes Poznańskiego Związku Astrologicznego, nie wiem czy stowarzyszenia, czy nieważne. Powiedział wyraźnie, oficjalnie, jest to statystyka, <laughs> ale statystyka na podstawie historii i prawdy historycznej. Dlatego tak się nas boją. Astrolog, czy będzie z Madrytu, czy będzie od Basków troszeczkę z boku, czy będzie on z Rzymu, czy będzie z Krymu, czy będzie jeszcze skądś. I usiądziemy razem, będziemy mówić jednym zdaniem, ponieważ planety są ciągle w tych samych miejscach, one się lekko poruszają. No więc o co chodzi? Czy nie można spojrzeć w historię, zobaczyć jak było i co się dziwić? Dzisiaj się mówi o wielkich podziałach historii terytorialnych, że to jest Ukraina, to jest to, a tamto. Proszę, dobrze, w historię proszę, do ataku. A nie opowiadać mi bajki. Bo mało tego, że coś stworzymy i za ileś lat runie tak samo. Jeżeli nie, to proszę bardzo. W Gdańsku zaczęło się od czego? W Krakowie, z Nowej Hucie zaczęło się od czego? W jakiej nazwie? I dlaczego? I proszę zobaczyć, jakie to były rocznice. Ile lat było. I teraz proszę zobaczyć, ile lat upłynęło od likwidacji tego kraju do stworzenia tego kraju. Czy do likwidacji tego kraju.
Chcecie mieć astrologię? To macie. Macie krótką lekcję? Macie. Macie tylko policzyć. Prosta. Najprostsza rzecz, jaka istnieje na świecie. Liczyć. Jeżeli nie umiesz liczyć, to nie umiesz liczyć nawet ani na swoje dziecko, ani na swoją matkę. Bo na brata to nie potrzeba, bo to są tylko złodzieje. Wiemy to historycznie. Zarówno jak i z punktu jednego, tak i z drugiego, w zależności z którego patrzymy. Ale jeżeli patrzymy obiektywnie, to wiemy, gdzie jest porządny brat. On zginął. Albo uciekł. Dlaczego? Sięgnijcie po najstarszą książkę świata. No trudno. Zdenerwowany jestem, bo lubię takie wpisy. Tylko jedna rzecz. Ja nie bawię się w politykę sam, tylko bawię się w politykę z grupą. Mogę wyzwalać jakieś części, ale do polityki trzeba być doskonale przygotowanym. Przede wszystkim etykę znać. Potem następnie kulturę, a potem następnie być człowiekiem. Czyli obowiązuje tak zwany dekalog. Czy astrologa nie? <laughs> No zaraz. A dziesiąty dom to co? Sam się wziął? No i co? Drodzy rodacy astrolodzy, bierzcie się do roboty i zacznijcie działać, bo jest czas. Obojętnie gdzie jesteś. Czy jesteś na Kamczatce, czy jesteś tutaj gdzieś na jakimś południku zero, czy na Greenwich. Twórz rzeczywistość, bo rzeczywistość nas opuszcza, a to jest najbardziej bolesne. I jak na razie słyszę tylko jedno, że ktoś coś chce. Nie ktoś coś chce. Coś się reguluje. I nie ma mowy. Człowiek myślący jest po to, że go tak stworzono. Do zobaczenia. I zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii. Tej astrologii bardzo nietypowej, bo bardzo bolesnej, ale mnie wszystko boli. To, co jest niezgodne z planetami, a planety są niemiłosierne. Czasami chcą, czasami nie chcą i czasami ulegamy złu. I to zło tylko życiem przypłacamy, a nie dobrem, bo planeta jest to obojętne, ale nam nie. Więc mamy myśleć, myśleć, jeszcze raz myśleć. Jeżeli myślisz, drogi kolego, to jesteś wolny. Jak ktoś myślał, to zwiewał na Ukrainę, bo się bał.
Obojętnie gdzie. Ameryka też kiedyś była krainą. A dzisiaj Wielka Brytania. Więc niech nas nie. Do zobaczenia, bo za dużo powiem i powiem za wiele. Spotkajmy się gdzieś na prawdziwych, wolnych. Aj, pędź, pędź, sokole. Do zobaczenia.